O, ale fajna książka, muszę ją ukraść. I wiecie, była taka piękna, że musiałam ją ukraść, nie miałam wyjścia.
Gdzie ona biegnie? Nie wiem.
Szybciej, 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 bo spóźnimy się na lekcję, z takim małym facetem, a ja kocham lekcje, a wy nie kochacie. O, kogoś kartka z książki zaatakowała. O, i tego też. Wiecie, jak nie będziecie się...
Cicho bądź, mądralo. Właśnie. Cisza.
Nie jestem mądrala, tylko wy jesteście gamonie i nieuki, chodźcie na lekcję.
Elo elo elo, nazywam się Jasiu i będę was uczyć, le parkour. Niech do mnie przyjdzie. Harry Potter. Proszę iść przez te drzwi. Proszę iść przez te drzwi. A ogień, gin, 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 gin. Uff. Okej, teraz muszę zamrozić wodę. Okej, teraz muszę się przejechać. A, a Jezu, ale jazda, a, a, ja nie mogę. Pomysł Kuba sześćdziesiąt dziewięć kropka p l, już wkrótce nowe odcinki. A, a Jezu, a, a Jezu.